Następny przystanek Starostwo Powiatowe. Starostwo Powiatowe. Następny przystanek Szarych Szeregów. Szarych Szeregów. Następny przystanek Osiedle Młodych. Osiedle Młodych. Następny przystanek Orzechowa. Przystanek na żądanie. Orzechowa. Następny przystanek Cynkowa. Przystanek na żądanie. Cynkowa.
jeden.
Następny przystanek Bandurskiego. Przystanek na żądanie. Bandurskiego. Następny przystanek
P K P Legionowo Piaski. P K P Legionowo Piaski.
Następny przystanek Piaskowa. Przystanek na żądanie. Piaskowa. Następny przystanek Aleja Sybiraków. Przystanek na żądanie. Aleja Sybiraków.
Zegrzyń.
Następny przystanek
Zegrzyńska I M G W.
Przystanek na żądanie.
Zegrzyńska I M G W.
Następny przystanek Osiedle Piaski. Przystanek na żądanie. Osiedle Piaski. Następny przystanek Zegrzyńska. Przystanek na żądanie. Zegrzyńska. Następny przystanek Sielankowa. Przystanek na żądanie. Sielankowa. Następny przystanek Urząd Miasta. Przystanek na żądanie. Urząd Miasta. Następny przystanek nie Szarych Szeregów. Przystanek na żądanie. Szarych Szeregów. Następny przystanek
Dębowa.
Granica strefy biletowej.
Dęb.
Następny przystanek Buków. Buków. Następny przystanek Winnica. Winnica. Następny przystanek Henryków. Henryków. Następny przystanek
Braci Zawadzkich. Braci Zawadzkich.
Następny przystanek Białołęka Ratusz. Białołęka Ratusz. Następny przystanek Płochocińska. Płochocińska. Następny przystanek Konwaliowa. Konwaliowa. Następny przystanek Elektrociepłownia Żerań. Elektrociepłownia Żerań. Następny przystanek Żerań F S O. Żerań F S O. Następny przystanek Batalionu Platerówek. Batalionu Platerówek. Następny przystanek Pimot. Pimot. Następny przystanek Golędzinów. Golędzinów. Następny przystanek Rondo Starzyńskiego. Rondo Starzyńskiego. Następny przystanek Dworzec Wileński. Dworzec Wileński. Następny przystanek Rzeszotarskiej. Rzeszotarskiej. Następny przystanek Szwedzka. Szwedzka. Następny przystanek. Piotra Skargi. Piotra Skargi. Następny przystanek. Gorzykowska. Gorzykowska. Następny przystanek.
Bieżuńska, Bieżuńska.
Następny przystanek. Kościeliska. Kościeliska. Następny przystanek. Młodzieńcza. Młodzieńcza. Następny przystanek. Radzymińska. Radzymińska. Następny przystanek. Fabryczna. Fabryczna. Następny przystanek.
Strefa przemysłowa, strefa przemysłowa.
Następny przystanek. Pustelnik. Pustelnik. Następny przystanek. Struga. Struga. Następny przystanek. Struga Kościół. Granica strefy biletowej. Struga Kościół. Następny przystanek. Danie.
Sękocin.
Przystanek na żądanie.
Sękocin.
Następny przystanek.
Mostowa. Mostowa.
Przystanek. Przystanek na żądanie.
Mostowa.
Następny przystanek.
Kazimierza Odnowiciela.
Przystanek na żądanie.
Kazimierza Odnowiciela.
Następny przystanek. Radzymińska. Przystanek na żądanie. Radzymińska. Następny przystanek.
Żymirskiego Przychodnia.
Przystanek na żądanie.
Żymirskiego Przychodnia.
Następny przystanek.
P K P Kobyłka.
Przystanek na żądanie.
P K P Kobyłka.
Następny przystanek. Szpital Powiatowy. Przystanek na żądanie. Szpital Powiatowy. Następny przystanek.
Osiedle Poligon.
Przystanek na żądanie.
Osiedle Poligon.
Następny przystanek. jedenastego listopada. Przystanek na żądanie. jedenastego listopada. Następny przystanek. P K P Zielona.
Bankowa.
Przystanek na żądanie. P K P Zielonka.
Bankowa.
Następny przystanek.
Osiedle Poligon.
Przystanek na żądanie.
Osiedle Poligon.
Następny przystanek. Szpital Powiatowy. Przystanek na żądanie. Szpital Powiatowy. Następny przystanek.
Osiedle Nafta.
Przystanek na żądanie.
Osiedle Nafta.
Następny przystanek.
P K P Wołomin Słoneczna.
Przystanek na żądanie.
P K P Wołomin Słoneczna.
Następny przystanek.
Osiedle Niepodległości.
Przystanek na żądanie.
Osiedle Niepodległości.
Następny przystanek.
P K P Wołomin. P K P Wołomin.
Koniec trasy.